Każdy z nas tutaj, jeżeli jest prezent gdzieś w jakimś miejscu, to wystarczy, że jest. Wystarczy, że jest i może zmienić wibrację. Nie musi nikomu udowadniać, nie musi nikogo przekonywać. Już wystarczy, że jest. Ponieważ my jak jesteśmy, to są ciała świetliste. Czyli możemy nieraz jak w medytacji się wznieść wyżej, no to widzimy jako światełka. To światło, czyli światło w świetle. Przychodzimy tutaj po to, żeby rozświetlić nasze światło. I widzimy na przykład, jeden człowiek siedzi, jest światło. Jeżeli ono się rozświeci, to widzimy nagle, że oj, że jest całe zgromadzenie. Dlatego przychodzi dużo świetlistych postaci na Ziemię, żeby podnieść wibrację Ziemi. I również, żeby obudzić. Bo my jesteśmy w okresie przebudzenia. Na przykład, jeżeli człowiek utożsami się z systemem, który pracuje na Ziemi, inaczej mówiąc, jest kontrola przez lęk i przez guilt, czyli bój się, jesteś winny. Jeżeli ktoś uważa, że tutaj jest prawda, co mówi system i tak dalej, no to właściwie on nie jest obudzony. Człowiek obudzony widzi z dystansu. Czyli jeżeli ja widzę z dystansu, w jakim jestem stanie, no to jest piękne, czyli widzę więcej rzeczy. Tak samo weźmy taką rzecz, ktoś stoi w trafiku na przykład. No i denerwuje się. No, nieraz jechałem z jegomością, on mówi: come on, come on, come on, come on, come on. Patrzę na niego, o co jemu chodzi. Co to jest te come on? Jeżeli ja się oddalę od trafiku, spojrzę z dystansu, to wszystko ładnie wygląda. Czyli człowiek Jeżeli nie widzi z dystansu, no to jest na ulicy. No to co może rozpoznać? Po prostu parę rzeczy. Jeżeli się wzniesie ponad ulicę, to widzi ulicę. Wzniesie się ponad Nowy Jork, no to widzi Nowy Jork. Wzniesie się ponad ziemię, to widzi całą kulę ziemską. My praktykujemy na tych spotkaniach spojrzenie z dystansu. Jeżeli spojrzę z dystansu, to mnie to nie zaefektuje. W tej chwili dużo ludzi się budzi, ponieważ gdyby nie było tego, nastąpiłby self-destruction, czyli jedni się budzą i my, jeżeli mamy ciała świetliste, jesteśmy gdzieś na przykład, to nie musimy nic mówić, oddziaływujemy na drugiego, żeby ten się obudził, ten się obudził. Wystarczy, że jesteśmy. Nie trzeba wyciągnąć młotka i bić kogoś po głowie, że on nie rozumie. Z drugiej strony nie należy się czuć wyższym niż ten drugi. Dwóch w kościele stoi obok siebie, biedny i bogaty. Biedny mówi: Panie Boże, dziękuję Ci, że jestem po prostu tutaj i oddycham. A bogaty mówi: Boże, dziękuję Ci, że nie jestem tak jak ten. Czyli my przez wyższość, że jesteśmy lepsi niż ten drugi, to jest nasze ego i ono nas blokuje. Blokuje czułość, jaką mamy. Ale następuje w tej chwili okres czasu, że jedni na lewo, drudzy na prawo. Nazywam to sąd ostateczny. Czyli mogę to sobie tak nazwać, ponieważ te dwie grupy będą się jeszcze bardziej rozdzielały i mogą po prostu wytykać jeden drugiemu. Coś będzie, jakieś zdarzenie między grudniem 24 a marzec 24 następnego roku. Mamy bliżej obserwować, czy to będzie food shortage, że w sklepach będą puste półki, czy będzie coś innego. Ale jeżeli my o tym wiemy, co następuje, to jesteśmy do tego przygotowani. Z drugiej strony w tej chwili, jak zwrócimy uwagę, może za 10-20 lat, to mamy smartfon, czyli ta mała maszynka Czy robot będzie lepszy niż human? Czyli robot nie potrzebuje jeść ani pić, pracuje 24 godziny na dobę, będzie lepszy pamięciowo i wszystko w liczeniu we wszystkim niż human. Mamy być do tego przygotowani. Czyli co human ma robić, jeżeli wszystko opanuje artificial intelligence? Bo będą samochody bez kierowcy, czy będą te drony, jakby to powiedzieć, człowiek nie będzie musiał wychodzić z domu i tak dalej. Ale jaką pracę będzie wykonywał? Co będzie robił? Dzieci, które są, niektóre się już rodzą obudzone, mamy ich zapytać, czy wiedzą, skąd przyszli. Żeby obudzić w nich, bo wszyscy mamy ciała kosmiczne. Jedynie nie zdajemy sobie z tego sprawy, bo nikt nam o tym nie powiedział. Dawniej mały człowiek jako dziecko, on był zadowolony ze wszystkiego. Dzisiaj, jak spojrzymy na młodych ludzi, oni są boring, oni niezadowoleni. Czyli coś jest zabierane, żeby jako human, żebyśmy spojrzeli, w jakim jesteśmy stanie, bo żyjemy w okresie największych przemian, jakich nie było do tego czasu. Czyli mamy wiedzieć, gdzie wszystko idzie. Kiedy kładziemy się spać, to mówimy, że wstaniemy rano. Ale kładziemy się spać tak, jakbyśmy byli nieżywi, prawda? Mówimy, no wstaniemy rano, czyli gdzie my jesteśmy. Mamy być tak subtelni i czuli, żeby obserwować siebie, w jakim jesteśmy stanie. Oczywiście na Ziemi są również siły ciemności. Siły ciemności nie mają do nas dotarcia, jeżeli nasza wibracja jest wysoka. Jeżeli nasza wibracja jest niska, mają do nas dostęp, bo żywią się niską energią. Te istoty ciemności żywią się very low frequency, dlatego niektóre z nich są bardzo prymitywne, niektóre są bardzo inteligentne, że sprowokują nas do złości, do gniewu, do lęku, do winy. Jeżeli nie rozumiemy systemu, jaki pracuje na Ziemi, ten system kontroluje. W tej chwili dzieje się coś tak szybko, jakby te siły ciemności traciły pożywienie, ponieważ dużo dusz się budzi jako świetliste istoty, zaczynają obserwować, w jakim są stanie, nie wchodzą w stan lęku, bo czego się człowiek boi? W tej chwili ludzie się boją, że wszyscy poumierają na wirusa. Przecież i tak każdy kiedyś odejdzie.
Jeżeli ktoś odchodzi, no to każdy mówi, o, ten sąsiad już umarł. Ale on mówi, no to mnie to nie dotyczy. No to co to? Czyli w iluzji jesteśmy tak, że będziemy żyli wiecznie. Oczywiście będziemy, ponieważ jest życie na innych dimension, na innych poziomach. My przyszliśmy tutaj na trzeci poziom i teraz Ziemia jest podnoszona do czwartego poziomu. Żyjemy w wibracji mentalnej. Kiedy spojrzymy na umysł z dystansu, to umysł właściwie jest naszym sługą. Ale jak my nie rozumiemy tego, no to umysł staje się naszym master. Jeżeli ja sobie punkt obiorę i się skoncentruję na punkcie, czy na przykład na kwiatku, bez mrugnięcia, i ten kwiat zniknie, to znaczy, że mój umysł jest stuck, bo jak umysł pracuje? From A to B, to C, to D, E, A, B, C, D. Mamy wiedzieć, jak pracuje umysł. Emocje są bardzo piękne. Umysł ma być one direction z emocjami i fizyczny plan. Te trzy rzeczy. My nie martwimy się o dzieci, bo zmartwieniami o dzieci robimy im krzywdę. Ja nie mogę się martwić o matkę, o ojca i wszystkich i tak dalej. Mam swoją drogę i to jest moja droga. Jeżeli ja chcę coś zmienić, muszę popatrzeć, w jakim ja jestem stanie. My pewne rzeczy przechodzimy w życiu i nie rozumiemy, jak to się dzieje. To jest właśnie związek z wibracją. Jeden będzie nas nienawidził, a drugi będzie nas miłował. Jeden powie, że jesteśmy diabeł, a drugi powie, że anioł.
Tak będzie.
Jeżeli mówimy tutaj z tymi, co chcemy w życiu, jest jedno z najpiękniejszych praw. What is above, how is below. What is below is above. Radość wychodzi z tego zgiełku, z chaosu, ze wszystkiego. Czyli jak mamy na przykład niebo i piekło, niebo musi wyjść z piekła, a piekło musi wyjść z nieba. Cóż za piękna zasada. Jeżeli te siły ciemności żywią się negatywną energią, jeżeli my się zdenerwujemy, jesteśmy w gniewie i ktoś nas prowokuje, bo te duchy, trzeba wiedzieć, jak te siły pracują. One są też potrzebne do wyzwolenia, żebyśmy zrozumieli, jak będziemy rozumieć niebo, jeżeli W niebie, jeżeli nie rozumiemy piekła. Wszyscy są do nieba, ale tam jest przez piekło. Czyli z piekła wyłania się niebo, piekło wyłania się z nieba. Jeżeli się zdenerwujemy, jesteśmy w złości, lamentujemy, że to nie jest tak, to nie jest tak i tak dalej, wtedy wiemy, że te siły ciemności działają na danego osobnika, który może nam przekazywać myśli i na przykład ktoś lamentuje, czyli opowiada, widzę, że od razu opowiada lamentowanie, cierpienie, żebym ja wziął ten program.
Na siebie.
My jesteśmy zaprogramowani i przyjmujemy pewne programy. I tutaj właśnie jest wybór. Wezmę ten program, czy nie wezmę. Jedna z metod, podam dwie metody. Jedna z metod jest, że się nie odzywamy. Ale jak on lamentuje, my cały czas myślimy, czyli przyjmujemy ten program przez myśl. Czyli jeżeli ktoś lamentuje, należy sobie wyobrazić, że jesteś na plaży, pływasz, jakaś piękna rzecz, uśmiechasz się, jego to może denerwować, ponieważ ty nie przyjmujesz tego. A on się chce podzielić tym cierpieniem, tak? Czyli mówi, chodź do błota tutaj, a ty mówisz, nie, ja nie chcę.
Tak? Mhm.
O, to ty nie jesteś moim kolegą.
Kolego, tak.
O, ty jesteś bez kultury. O, ty jesteś już niereligijny. I to jest jedna z metod i należy po prostu to pamiętać o tym, żeby wprowadzić siebie właśnie w to, ale on będzie lamentował godzinę, że może nas to zaefektować. Druga z metod jest, widzimy, że przyszedł już taki, <laughs> działają na niego, bo widzimy, co mówi, tak? Czyli już zaczyna od narzekania. Już zaczyna narzekać, wtedy jest jedna z metod, mówi, wiesz co, widziałem wczoraj gościa, szedłem ulicą tutaj na Bedford i niósł biały ser. Przyszedł do domu, a ser był żółty i miał takie straszne dziury. Czyli mówimy o innej metodzie. Czyli mamy wybór. Jeżeli ktoś lamentuje, narzeka, od razu różowy słoń lata. <laughs> Tutaj na Bedford chodzi jeden taki i łapie motyle. My w ten sposób nie przyjmiemy. No to powiedzą nam, że debil, wariat albo i tak dalej.
Wariat. Tak.
No to bardzo pięknie, dziękuję bardzo.
Nie bardzo.
Chodzi o to, żebyśmy rozpoznawali stan i wszystkich osobników. Możemy wiedzieć jedną rzecz, że te siły ciemności żywią się niską wibracją. Czyli jeden, jak jest opanowany przez te siły ciemności, albo jest tak już zły, że one w nim zamieszkają, to on tylko chodzi i wszystkim ubliża, chce wszystkich zdenerwować.
Dlaczego? Tak właśnie te siły się żywią. W tej chwili jesteśmy w okresie, że są ruchy drastyczne systemu. Widzimy w tej chwili, że chaotyczne jakieś decyzje się dzieją. Dlatego mówię, że jak przyjdzie grudzień, prędzej czy później będzie puste półki. Żeby wprowadzić stan wyjątkowy, to potrzebny jest chaos. Czyli jest prowokacja, prowokowany chaos, puste półki, zaczynają się awantury, jakby to powiedzieć i tak dalej, jeden bije drugiego ze złości i tak dalej, że nie ma co jeść. Należy na to być przygotowany, bo człowiek właściwie żywi się światłem. Proszę zwracać uwagę, ile my potrzebujemy jeść. Umysł nie jesteśmy my. Emocje są piękne. Niektórzy emocjonalnie są bardzo piękni, są sobą. Jeżeli człowiek tak siebie kontroluje, żeby nie wywewnętrznić, tak jak kwiat, zapach emocji, zimny się robi i skostniał. W całym universe my mamy być consciousness of the universe, czyli my tu na spotkaniach podnosimy wibrację naszej świadomości. Jeżeli je podniesiemy, obudzimy drugiego. Stajemy się bardziej świetliści. Zwracamy uwagę, w jakim jesteśmy stanie. Słońce jest jako spirit. Słońce jest father. Księżyc jest dusza. Księżyc jest matka. Ziemia to jest nourishment. Słońce, księżyc. Mamy rozumieć, jak cały uniwers jest zbudowany. Tutaj właśnie ten pępek, tu jest nasz root, nasz center. Drugi center to jest serce, ale nie mówimy serce fizyczne. Serce to jest emotion i nasz umysł to jest właściwie intellectual. Czyli jak mówię to sharp jak knife, że o, analizuje, zadaje pytania tutaj, tego, bardzo intelektualny, ale żyje tylko by his mind. Ten center serca jest otwarty właśnie my, jak jesteśmy młodzi. Proszę sobie zwrócić uwagę, jak byliśmy mali, jak rodzice do nas podchodzili. Ten center jest root, ten jest nabyty, czyli on ma być wykształcony, ten center. Dlatego u dzieci na przykład matka przytula dziecko. Ten center jest pobudzany. Popatrzmy sobie teraz w życiu, jak byliśmy mali, czy mieliśmy takich oschłych rodziców, to jak sobie przypomnimy, jak rodzice do nas podchodzili, czy dawali, czy pobudzali nam to centrum serca. U niektórych ludzi on jest niepobudzony.
Czyli on idzie tylko by mind. Czyli to, co się nauczył po prostu w szkole. My mamy spojrzeć na życie, jak nasze życie wygląda. Inaczej mówiąc, czy nam ktoś kradnie czas. Siły ciemności, one kradną czas tak, żebyśmy nie mieli czasu pomyśleć, kim jesteśmy. Jeżeli mówię o pobudzeniu ten centers, to należy sobie wyobrazić tylko rainbow w nas, te centers, które mają, jakby to powiedzieć, razem współpracować przez naszą wyobraźnię. Ponieważ najgorsza rzecz, jaką człowiek w życiu może robić, to ignoranctwo. Druga rzecz, to jest niedobra, to jest jeżeli na siłę my chcemy bić młotkiem po głowie, żeby zrozumiał. Jeżeli my ten okres czasu przechodzimy w medytacjach i rozmyślamy o tym i chcemy komuś przekazać w ogóle, który nie ma pojęcia o niczym, to się nie da zrobić w jednej chwili. Czyli właściwie należy sobie zdać sprawę z tego, co my chcemy. Wystarczy tylko przyjrzeć się sobie, w jakim jesteśmy stanie. Na przykład, jak ktoś przechodzi jakąś traumę i tak dalej, no to spogląda na zegarek, czas mu się bardzo dłuży. Ale jeżeli jest w radości, pyk, tak czas przebiega. Wyjść z niemyślenia nieraz jest przez niebezpieczeństwo. Idziesz sobie ścieżką i nagle wąż wyskoczył na ścieżkę, wtedy nie myślisz, wtedy skoczysz, żeby przeskoczyć węża. Ale nie myślisz. Czyli niebezpieczeństwo skłoniło ciebie do niemyślenia. Czyli wszystkie rzeczy są po to, które nas prowokują, żebyśmy zrozumieli. Dlatego życie jest tak piękne i człowiek jest jako human tak pięknie zbudowany. Funkcje ciała mogą być przez naszą psychikę zatrzymane. Zwróćmy na to uwagę, że jak ludzie są uparci, oni mają tendencję do zatwardzeń. Nasza psychika jest tak piękna, visualization. Przez wyobraźnię możemy pewne rzeczy stworzyć. Jest różnica między visualization and visions, bo możemy mieć wizję. Dlatego ciało należy po prostu się odżywiać. My na przykład tak, jeżeli człowiek weźmie pożywienie i weźmie jakieś drugie i one razem nie współpracują, czyli chemistry Po prostu jedno jest dobre i drugie dobre, ale razem nie współpracują, to wtedy w jelitach jest zatrzymany ten proces po prostu ruchu robaczkowego i to jedzenie więcej gnije, później są jakieś kamienie kałowe i tak dalej. Dlatego należy wiedzieć, jak się odżywiać. Najpiękniej jest pusty stomak. Jak zjemy pożywienie, 3 godziny przetrawione, jak jest pusty, wtedy się dobrze czujemy. Mamy zwracać uwagę, kiedy myślimy, a kiedy nie myślimy. Jeżeli to opanujemy, beautiful. Jak to opanowujemy? Zwracamy na to uwagę. Czyli nie wywyższamy się, że jesteśmy lepsi od drugiego, bo oni są też potrzebni. Tak samo, jeżeli się zastanowimy, jak rozumiemy teraz, a jak 10 lat temu, to możemy zauważyć różnicę po prostu, jak rozumiemy teraz, czyli jak się zmieniło nasze spojrzenie. Każdy z nas w pewien sposób siły ciemności skonfrontują. Czy to drastycznie, czy to lekko, ale skonfrontują. Czyli jak się zagłębimy w dół oceanu, jak głęboko, żeby być wyżej. Jeżeli chcesz iść wyżej, musisz wejść niżej. Ten system są warstwy. Jedna warstwa, druga, trzecia, czwarta. Żeby usunąć te warstwy później, to jest tak, jakbym łuskał cebulę. Te warstwy nieraz są tak zatwardziałe, że ten człowiek traci, on nie ma serca, nie ma uczucia, wyzbyty z uczucia. Zwrócić uwagę, co dzisiaj się dzieje na świecie. Human, czyli człowiek, robi takie rzeczy, co nawet zwierzę by tego nie zrobiło. Tak działają właśnie siły ciemności, ale mówię, grunt pali się pod nogami. W przyszłości wszystko będzie ok. Kwestia jest, jak ludzie będą przyciśnięci. Czyli jest obudzenie dusz od 20 roku. Chodzi o to, żebyśmy zwrócili uwagę, co się dzieje i spojrzeli zawsze na wszystko z dystansu. Jeżeli się oddalimy, widzimy więcej. Każdy z nas jest tak jak światło i gdziekolwiek idzie, to rozświetla. Proszę na to zwrócić uwagę. Człowiek, jeżeli wie o tym, czyli Patrzymy, jakie jest nasze poznanie. No to wtedy się uśmiechnie. Czy deszcz pada, czy słońce świeci, czy ma włosy proste, czy kręcone. Chodzi o to, że pewne rzeczy mówię w tym czasie, co jest potrzebne. Róbmy to, co lubimy, co nam daje radość. Bądźmy sobą. Patrzmy, jakie jest nasze spojrzenie. Czyli poznajemy samego siebie.